Test pompy. Była uszkodzona mechanicznie. Pęknięte mocowanie, wtyczki, plus urwane te konektory w środku. Sklejona, zlutowana, test. Podłączamy do minusa. Pisze, jest opisana. Oczywiście jest rozebrana pompa. Jest oryginalna toyotowska. Na krótko. Start. Chodzi. Nie można za długo. Ona jest trochę, ja ją tam zmoczyłem. Chodzi, uruchamia się. Resztę już na samochodzie. Tak wygląda pompa oryginalna. To już jest z nowej Toyoty. Akurat ta jest z Corolli, ale silnik jest wstawiany. Tu była klejona w środku, tak jak widać. Silnik jest wstawiany do Priusa trójki od nowej Toyoty Corolli 2014 silnik do Priusa 2009. Da się. Trzeba lekkie zmiany zrobić. Ale pompa była uderzona w tym silniku akurat. Jest wszystko ok teraz.